Dla nas wszystkich, mam nadzieję, wstrząsem było to, kiedy zobaczyliśmy, jak bardzo młodzi ludzie pokładają dzisiaj nadzieję w oszołomach, ksenofobach, antysemitach i politycznych rozrabiakach.
Hej moi drodzy, w dzisiejszym odcinku będziemy oceniać Sour Apple Ice. Ice to islandzki snus, bardzo dobry. Jeden z moich ulubionych, bo ostatnio był mój ulubiony, ale dzisiaj przyjrzymy się temu wyjątkowemu snusowi, którego Nawrocki na pewno nie próbował.
My musimy zaproponować im konkret. Oni muszą w to uwierzyć. Tak będziemy z tą sprawą procedować.
Wiecie co, tak oglądając dzisiejszy filmik zastanawiam się, kto jest oszołomem, ksenofobem i rozbójnikiem politycznym. Czy to przypadkiem nie jest o mnie. Jak widzicie, jest pakowany klasycznie w takie pady, które wkłada się pod wargę. Nie wiem, czy wy stosujecie snus 16 mg nikotyny. To jest taki średnio mocny, dwudziestki z Ice'a są już bardzo mocne, także nawet się w głowie potrafi zakręcić, jeśli ktoś nie jest wprawiony w takie przyjmowanie nikotyny, ale smak jest obłędny. Jest słodki, taki trochę kwaskowaty, ma faktycznie tę nutę jabłkową i oczywiście dobre, jednostajne uwalnianie nikotyny. Nie ma ani takiego punchu na początku, ani takiego totalnego bezsmaku na końcu. Także gorąco polecam. No bez wątpienia najważniejsza jest taka propozycja takich konkretów, w które można uwierzyć i za którymi można pójść, ale tak to wszystko jakoś działa, że brakuje tych konkretów, a jak się już konkretne obietnice pojawiają, to nie ma konkretnych rozwiązań i konkretnych wyników w działaniu, które by poparły te konkretne obietnice, więc na co te konkrety, tych mało konkretnych ludzi.
Pamiętaj, nieważne, którą drogą pójdziesz, ważne, z kim tę drogę przejdziesz.
Ale wiecie co, tak ze swojego doświadczenia wam powiem, jeszcze jak byłem radnym w gminie, to czasem procedowaliśmy taki budżet i tam się naprawdę robiło mnóstwo rzeczy takich bezsensownych, bo odgórnie przychodziło tyle ustaleń, że z 80% szło na szkolnictwo, z 20% prawie na opiekę społeczną i zostawało całe nic i potem trzeba było kombinować, co ludziom zaproponujemy, chociaż to i tak odgórnie było w większości poustawiane, więc czy można jakieś konkrety ustawiać, jak jest tyle wydatków? To jest dość problematyczny case. Wiecie co, skończmy już tą rozmowę. Każdy wie, jak to jest z tymi obietnicami, a wy, jeśli wam się to podoba, komentujcie, lajkujcie i zostajcie do końca tego filmu, więc chociaż pewnie połowa już poszła, jeśli nie 97%. Więc do zobaczenia niebawem w kolejnym odcinku.